70 amatorskich pojedynków Mateusza Duczmala, 34 pojedynki zawodowe, 22 zwycięstwa, 10 porażek, 2 remisy. Podopieczny Richarda Smitha, bo my mówiliśmy o tym, że Mateusz Duczmal, no, fighter, który na co dzień mieszka i trenuje na Wyspach Brytyjskich.
Tak, w Leeds, 26-latek, 195 cm wzrostu, a więc znakomite warunki fizyczne. Duże już doświadczenie, bo walczył w Enfusion, w FN, King of Kings, więc ma się czym absolutnie pochwalić. No, ma też znakomitych partnerów do treningu, bo w Bad Company Gym trenuje kilku znakomitych naprawdę zawodników, chociażby Liam Harrison, ośmiokrotny mistrz świata w kickboxingu i Muay Thai. Zresztą mnóstwo nauki od Harrisona pobiera właśnie Mateusz Duczmal.
Mistrz, zawodowy mistrz świata Global Fight WK, właśnie w formacji K1. No, tych tytułów i w Muay Thai, i w kickboxingu można by u Mateusza Duczmala naprawdę wymieniać bardzo dużo. Bardzo mocne low kicki.
Tak, znakomity wewnętrzny low kick Duczmala teraz poszukał middle kicka, więc zaczyna już ten repertuar pokazywać się na samym początku pierwszej rundy.
Kolejne bardzo mocne kopnięcia. Proszę, drugi low kick. Przytrzymał nogę i jedną akcję ma wykonać.
Ale Białorusin też nie chce być tutaj tłem i tylko workiem do obijania.
I tutaj za moment, w momencie, kiedy zasada formuła K1, w momencie, kiedy zawodnik obiema rękoma łapie głowę swojego rywala, może wykonać, ale musi błyskawicznie jedną akcję. No i to jest próba tutaj takiego kolana w wyskoku. To jest technika rodem z Muay Thai.
No tak, ten tajski clinch ma opanowany do perfekcji. Duczmal teraz podcinka, ląduje na deskach Białorusin.
Tak jest, i podcięcie. To także jest jedna z technik wywodzących się z Muay Thai.
Więcej ruchu, o to proszą trenerzy Mateusza Duczmala, żeby nieco zaktywizował pracę nóg.
Mocno, mocne są te ciosy, ale teraz pięknie skontrowany Białorusin. Trafił go mocnym prawym prostym. Mateusz Duczmal, lewy, prawy sierpowy. Stara się sobie zrobić lewą ręką miejsce Mateusz Duczmal. Znowu prawa ręka. Także.
Zobaczmy, jak też bolą ciosy i kopnięcia Duczmala, bo zaczyna już cały czerwony być Białorusin po każdej niemalże próbie Polaka.
Ale przed momentem była bardzo sprytna akcja, bowiem przechwycił nogę, obrócił sobie rywala, by wykonać low kick na mięsień dwugłowy uda. To jest bardzo bolesna technika.
No też sprawia wrażenie zawodnika świadomego tego, co się dzieje w ringu. Nie ma tutaj chaosu, to wszystko jest usystematyzowane.
No, teraz zupełny moment dominacji Duczmala. Rozbija rywala. Kolejny potężny low kick. I kolejny low kick na wykroczną nogę. Proszę zobaczyć, już boleśnie odczuwa to Białorusin.
Metodyczny, skrupulatny do bólu Mateusz Duczmal.
Czeka, czeka. I kolano. Znowu wewnętrzne kopnięcie. Tam już widać na wysokości, tuż nad kolanem prawej nogi. Takie podbiegnięcie krwawe. Sporego siniaka już tam wykopał, że się tak wyrażę, Mateusz Duczmal.
To też ciekawa praca całego sztabu Mateusza Duczmala, bo blisko niego jest Mateusz Kępiński, psycholog sportowy, który pracował m.in. i pracuje dalej z Arturem Szpilką, z Maciejem Sulęckim i z Ugonochem, więc jest dbanie nie tylko o to ciało, o fizyczność, ale również o strefę mentalną, która jest niezwykle istotna przecież we wszystkich sportach walki w zasadzie. No ta pierwsza runda bardzo jednostronna, z pełną przewagą, pełną taką profeską w wykonaniu Mateusza Duczmala. No i myślę, że możemy być przekonani, że kolejne starcie będzie jeszcze intensywniejsze w wykonaniu 25-latka z Polski, choć mieszkającego na co dzień w Leeds.
Zastanawiam się, jak mocne są nogi Białorusina. Zobaczymy Ihar Kamkow. Ile wytrzyma tych low kicków serwowanych mu przez Mateusza Duczmala.
No przede wszystkim będzie już bardzo sparaliżowany, jeżeli chodzi o pracę nóg, więc tutaj Duczmal będzie miał jeszcze większe pole do popisu. Nie będzie rywal w stanie uciekać przed jego akcjami.
To naprawdę ta... Ej, teraz piękny lewy low kick. Idealnie na udo.
I zobaczmy, jak sprytnie wpuścił w narożnik Białorusina. Lekkie zejście za step błyskawiczny i Kamkow ląduje w narożniku.
Po raz kolejny trafił w tą wewnętrzną część uda na prawej nodze Białorusina. Rozpaczliwy troszeczkę taki. No, nie było. Liczony jest w tej chwili Białorusin.
Nie było komendy stop, kontynuował tę akcję Mateusz Duczmal i liczony Białorusin do 8 oczywiście będzie w stanie kontynuować walkę dalej, ale zobaczymy, czy to nie będzie początek końca Kamkowa.
I znowu, teraz i prawa noga, tak jest. I znowu mocne uderzenia i kolano. Trafiony kolanem, okrężne. Dwa uderzenia teraz, no ewidentnie rozbija swego rywala Mateusz Duczmal.
I ląduje po raz drugi na deskach Kamkow porozbijany, już rozkwaszony nos, jakiś chyba uraz również łuku brwiowego.
Kolejne liczenie.
Te kolana, te ciosy, to wszystko porozbijało Białorusina dokumentnie.
Koniec. Koniec. Wygrana Mateusza Duczmala przed czasem. Od pierwszej rundy dominował nad swoim rywalem. Rozbijał konsekwentnie. Jednak to jest szkoła Muay Thai, tej naprawdę jednej z najbardziej twardych form walki.
Które zademonstrował nam tutaj Mateusz Duczmal. Low kicki piekielnie mocne, którymi porozbijał rywala. Potem wystarczyło tylko włączyć do tego ręce i tak zrobił, kończąc tę walkę w drugiej rundzie przed czasem.
Ale też jaki spokojny był po tym pierwszym liczeniu Duczmal. Dwa, trzy delikatne ciosy na dół, po to tylko, żeby zaaferować rywala i wystrzelić najpierw high kickiem, potem go złapać i wykończyć to dzieło kolanem.
Panie i panowie, i tak dobrnęliśmy do końca międzypaństwowego meczu Polska-Białoruś. Zapraszam do ringu pana Wojciecha Pietrzaka, a także pretendenta do mistrzowskiego pasa Federacji UFC, Jana Błachowicza.
No a więc w ringu zamelduje się Jan Błachowicz, który będzie koronował zwycięzcę tego pojedynku, a więc Mateusza Duczmala. Znakomita seria Błachowicza w UFC.
A Błachowicz to także przecież ta odpowiednia kategoria wagowa, w związku z czym
Puchar. Panie i panowie, zwycięzcą ostatniego piątego pojedynku Polska-Białoruś zostaje Mateusz Duczmal.
Mateusz Duczmal wygrywa przed czasem. Pierwsza wygrana przed czasem dzisiejszej gali DSF Kickboxing Challenge.
Polska-Białoruś. Mecz zakończony 2-3.
A za moment dwa pojedynki, na które chyba wszyscy czekają. Daniel Omielańczuk z Jurijem Chorobenko oraz Piotr Romankiewicz w walce o tytuł mistrza Federacji DSF, a rywalem Białorusina będzie Tomek Sarara.
No kto wie, może kiedyś w ślady Tomasza Sarary pójdzie Mateusz Duczmal, bo przecież kategoria wagowa dokładnie ta sama. Zaraz będzie mógł obserwować wcześniej Omielańczuka w akcji, później Tomasza Sararę. No jeszcze taki skwaszony cały po tej walce Ihar Kamkou, no myślę, że troszeczkę zdrowia <clears throat> stracił Białorusin.
Panowie, pięknie dziękujemy. Polska-Białoruś 2-3. A już teraz zapraszamy do ringu panią Aleksandrę Dubę.
Polska i Białoruś 2-3, dokładnie taki wynik tego meczu. Porażki Michała Matrixa Królika, Michała Ronkiewicza, Dawida Mirko-Mirkowskiego, zwycięstwa Łukasza Bartnika i przed czasem Mateusza Duczmala.
Wręczać będziemy nagrodę dla najlepszego zawodnika tego pojedynku, który otrzyma czek o wartości 2000 zł.
No Duczmal ma w ogóle przed sobą świetlaną przyszłość, bo mówi się o tym przecież, że zwiąże się również z Federacją Amerykańską Glory, więc będzie okazja być może do startów za oceanem. Przecież Michał Turyński chociażby w Chicago walczył w Glory.
Najlepszym zawodnikiem meczu zostaje.
No i z całą pewnością Sławomir Duba, prezes Federacji DSF, także będzie miał duże plany i ambicje wobec Mateusza Duczmala.
Serdeczne gratulacje. Proszę bardzo, czek o wartości 2000 jest twój.
No, 2000 zł dla zwycięzcy najlepszej walki w meczu Polska-Białoruś. I zgodzimy się z tym. Łukasz Bartnik, naprawdę bardzo fajna walka z Jauhenem Miałkowem. Trzy rundy, szczególnie ta trzecia, w której zaiskrzyło, bo otworzył się Miałkow i zrobiło się bardzo ciekawie. I wtedy mógł rozwinąć się Łukasz Bartnik. A więc dodatkowe gratulacje dla Łukasza Bartnika, a my przenieśmy się do Maćka Barszczaka, obok niego Mateusz Duczmal.
Przy wejściu teraz mają szansę otrzymać od nas
Tytuł Mistrza Świata zobowiązuje. Mateusz, ty to dzisiaj pokazałeś, bo dominacja w tej walce absolutna.
Tak, dziękuję bardzo.
właśnie w ramach DSF Kickboxing Challenge.
No, przyjechałem tu jako mistrz świata, ale to muszę to udowodnić w ringu.
Zapraszamy do nas dwie dziewczyny, które pomogą nam właśnie wylosować te wizytówki.
Przeciwnik był trochę taki ciężki do przewidzenia, co on robi, bo taki dzikus, jak to się mówi u nas tam, niezbyt techniczny, ale tak rzucał tymi cepami tam. Chciałem cierpliwie sobie go wyczekać i poszukać jakiegoś rozwiązania. Na początku myślałem, że gdzieś tam ten low kick siądzie, że tak powiem, ale kolano weszło centralnie w nos i wiedziałem, że to już będzie koniec, nie?
Natalka Duba i Hania Kostrzewa. Dziewczynki, zapraszamy do nas.
Od kilku lat trenujesz w Wielkiej Brytanii, Bad Company Gym Leeds, ale ostatnie 2 tygodnie temu wróciłeś, zdaje się, z obozu w Tajlandii. Te techniki Muay Thai, z którego ty się wywodzisz, dzisiaj pokazywałeś na ringu.
Na razie nie mamy z czego losować, tak więc musimy się uzbroić w cierpliwość.
Tak, no szczególnie pracowałem nad tym, żeby kopać dużo prawą nogą, prawy middle, bo on stał w odwrotnej pozycji, czyli wiadomo, że moja prawa strona będzie fajnie wchodzić.
Już jest.
I dużo w Tajlandii pracowałem właśnie nad middle kickiem.
Dziewczynki, losujemy i zapraszamy tych szczęśliwców tutaj do nas.
Ja wywodzę się właśnie z Muay Thai, trenuję Muay Thai cały czas. U siebie w klubie w Bad Company mam tam bardzo dobrego trenera i bardzo dobrych zawodników.
Wylosujcie i od razu pokażcie mi Pierwsza osoba, Arkadiusz Wereli, reprezentujący Urząd Miasta Stołecznego Warszawy.
Liam Harrison, Jordan Watson, wiele, wiele sław. Oprócz tego jeszcze jeżdżę do Holandii trenować właśnie K1, tu typowo pod K1, do Hemmers Gymu, także oby więcej walk w Polsce, oby więcej takich gal.
Zapraszamy. Pan Mieczysław Kopacz, wiceprezes
Będę przyjeżdżał i będę wygrywał.
Porażki można się nauczyć więcej niż z łatwego zwycięstwa. To twoje słowa sprzed tej walki stosują się również dzisiaj?
Tak, oczywiście. Moja ostatnia walka, stoczyłem ją w Czeczenii, w Groznym, z bardzo utytułowanym zawodnikiem, pięciokrotnym mistrzem świata i takim pupilem Kadyrowa, który za walki ma płacone po astronomiczne kwoty i udało mi się naprawdę nawiązać z nim walkę, a wziąłem walkę tylko na 2 tygodnie przed.
A my rozpoczynamy, szanowni państwo, licytację. Zapraszam Adriana do ringu, który pomoże mi przy tej licytacji. Czekamy jeszcze na te osoby, które zostały wylosowane. Mamy nadzieję, że za chwilę się pojawią.
I naprawdę była super walka, wszyscy mnie oklaskiwali i sam przeciwnik powiedział, kopnąłbyś 2 razy więcej w nogę i było po mnie.
Pani Adriana. Szanowni Państwo, czas na licytację.
Także mam duży potencjał.
Mamy dwie bluzy jeszcze, jest już pierwszy z panów.
Jeżeli będę pokazywał to, co na treningach będę robił w ringu, wygram z każdym.
Dziękuję bardzo, tego ci życzymy. Tyle niezwykle ambitny Mateusz Duczmal. My przenosimy się do naszego studia, tam już czeka Bogusław Solecki, a także jego gości.